Dzień dobry Państwu, Anna Wilczyńska, portal warzywa kropka p l. Dzisiaj w kolejnym odcinku komunikatu warzywniczego PROCAM spotykamy się ze Sławomirem Machackim, specjalistą do spraw upraw warzywniczych. Witam, dzień dobry Sławku.
Witam, witam wszystkich, witam Cię, Aniu, również.
Mhm. Mili Państwo, mamy już pierwsze dni czerwca, przed nami przedłużony weekend, jednak nie dla wszystkich, jak wiemy, prace na polu nie ustają. Ogrodnicy starają się wspomóc swoje plantacje, które z powodu chłodnego maja, jak wiemy, no mają sporo do nadgonienia, zwłaszcza w porównaniu do ubiegłego roku. Widać to na uprawach ciepłolubnych, takich jak kukurydza cukrowa i dzisiaj to będzie kukurydza cukrowa będzie tematem, głównym tematem naszego spotkania. Sławku, mówi się o tym, że kukurydza cukrowa jest rośliną przyszłości. Dlaczego? Jak myślisz? Dlaczego zainteresowanie uprawą kukurydzy cukrowej tak ciągle rośnie? No i jak wygląda sytuacja na polach kukurydzianych w tym momencie? Proszę bardzo.
Tak, kukurydza cukrowa no, przez wielu nazywana właśnie rośliną przyszłości. Myślę, że ze względu właśnie tego, że ma bardzo wiele zastosowań, praktycznie istnieje w płodozmianie w każdym gospodarstwie prawie. Czy to uprawiana na ziarno, wtedy funkcjonuje jako zboże, czy też na kiszonkę, jest wówczas rośliną pastewną. Również jest nowy taki trend w kierunku użytkowania właśnie tej rośliny pod biogazownię. Nas interesuje głównie tutaj kukurydza cukrowa, która jest warzywem i jest przede wszystkim produktem spożywczym, czy to w zastosowaniu właśnie pod przemysł, czy pod świeży rynek. Także jeśli chodzi o przemysł przetwórczy, uprawiamy już kukurydzę pod zbiór kombajnowy na dużych areałach, pod tak zwaną puszkę, pod mrożonkę, pod przerób całych kolb, czy to mrożonych, czy to po prostu do, do, do na tackę, pod supermarkety.
Mhm.
Także rozwija się trend właśnie tutaj uprawy pod supermarkety, pod zbiór świeżorynkowy właśnie uprawy kukurydzy z rozsady. Jest to bardzo interesujące, ponieważ możemy uzyskać wczesny towar w lepszej cenie, także poszukiwany przez wielu odbiorców. Także około dziesięć procent całej produkcji kukurydzy w Polsce jest uprawiana właśnie pod przeznaczenie świeżorynkowe, a areały globalne generalnie kukurydzy cukrowej sięgnęły już dziesięć tysięcy hektarów w naszym kraju. Także jeśli chodzi o samą kukurydzę, Tu trzeba powiedzieć, jest to roślina ciepłolubna. Aby wystartować z uprawą z siewu, powinniśmy mieć odpowiednią temperaturę gleby około dziesięciu stopni na głębokości dziesięć do piętnastu centymetrów. Na tą chwilę mamy bardzo spóźniony sezon, zimny kwiecień, bardzo zimny maj. Jest to dramatyczna sytuacja dla tej uprawy. W wielu rejonach rośliny posiane na początku maja mają dopiero trzy, cztery, pięć liści przy kukurydzy z, zrobionej z nasion oczywiście, najczęściej uprawianej pod areały duże. Także sytuacja na teraz jest dosyć trudna. No i powinniśmy przystąpić do, do działań tak naprawdę, no, zaburzenia w pobieraniu fosforu poprzez chłody, bardzo zła kondycja roślin, często bardzo słabe ukorzenienie. Porównując do sytuacji z roku ubiegłego o tej porze, to mieliśmy po prostu tą kukurydzę już po kolanu. W tym momencie dopiero te rośliny siane wcześniej ruszają i jest to dobry moment, żeby zacząć ją dożywiać i reagować, ponieważ ta powierzchnia liścia już będzie teraz wzrastała i mamy już możliwości, jak tylko temperatura wzrośnie, żeby ją dobrze odżywić i nadgonić częściowo sezon.
No właśnie, mamy no, tak chimeryczną pogodę, zmienną, chłodną pogodę, no musimy jakoś wspomóc tym roślinom. Mówicie o dokarmianiu roślin mikroelementami, a także stosowaniu preparatów wspomagających rozwój w tych trudnych warunkach uprawy. Mamy jakieś metody, jakie, jakie działania byś zalecił producentom kukurydzy cukrowej na ten moment?
To znaczy tak, na pewno mamy przede wszystkim kombinację zastosowań dolistnych. Ja proponuję tutaj na start Improver zero przecinek osiem litra na hektar w połączeniu z takim preparatem specjalnie dedykowanym dla kukurydzy, połączeniem fosforu i cynku. Jest to preparat cynko, cynkofos w dawce półtora litra na hektar. Taka mieszanina wydaje mi się koniecznością na ten, na ten moment. W, w tym momencie fosfor i jakże potrzebny cynk, bardzo ważny cynk w uprawie kukurydzy są niezbędne, a dodatkowo tutaj preparat, który na początku wymieniłem, Improver, zawiera proste związki fenolowe, nitrofenolany, nitrofenolany sodu, które doskonale przeciwdziałają tym zmiennym stresowym warunkom na roślinie. Także też bardzo aktywują metabolizm w roślinie, także tutaj pobieranie tych i regeneracja przede wszystkim po chłodach jest bardzo istotna. Także tutaj połączenie Tych dwóch preparatów rekomenduję, że tak powiem, na, na, na start. Bardzo dobrym połączeniem również jest zastosowanie tutaj typowo nawożenia dolistnego opartego również na wysokiej zawartości fosforu ProHorti Plus fosforowej wersji ProHorti Plus P cztery kilogramy na hektar w połączeniu z preparatem N H C A Delta, który coraz częściej jest stosowany już w kukurydzy i jest takim połączeniem wapnia i azotu bardzo dobrze stymulującym rozwój systemu korzeniowego. Także to jest takie dwa przede wszystkim kluczowe, kluczowe mieszaniny, które nam pomogą przejść przez ten trudny okres. No i oczywiście w obecnym czasie nie sposób jest zapomnieć o takim preparacie jak Prolif Max cztery zero, czyli mieszanina mikroelementów, które są w stu procentach schelatowane i mają dodatek azotu i potasu. Bardzo korzystne połączenie właśnie w tych zmiennych, chłodnych warunkach. Jest to Prolif Max cztery zero, jest to przede wszystkim również połączenie właśnie takiej nawozu mikro również z adiuwantem, czyli zawiera surfaktanty, które tak naprawdę pomagają w rozkładzie na powierzchni liści właśnie mieszaniny i ułatwia to tak naprawdę pobieranie tych mikroelementów przez roślinę. A mikroelementy, jak wiemy, są trudno pobierane i a kluczowe w tym momencie wzrostu kukurydzy, kluczowe, aby zostały pobrane w sposób taki efektywny. Także tutaj Prolif Max cztery zero w dawce dwóch litrów proponujemy stosować łącznie w połączeniu z preparatem wcześniej wspomnianym N H C A Delta w drugim podejściu. To jest bardzo, bardzo ważne. Również na sam, że tak powiem, koniec bardzo istotne jest zastosowanie boru. Bor proponujemy raz podać w kukurydzy i wpływa on przede wszystkim na dobre wyziarnienie kolb. Także tutaj mamy też taki produkt PROCAM Bor w dawce dwóch do trzech litrów. Bardzo ładnie nam tutaj zapobiega niedoborom i wychodzi jakby naprzeciw oczekiwaniom tej rośliny na ten składnik.
<clears throat> Nie od dziś wiemy, że największym zagrożeniem w uprawie kukurydzy cukrowej jest omacnica prosowianka i szkodnik ten robi ogromne straty. Oczywiście zaniedbana plantacja to ogromne straty, poraża kolby i robi duże spustoszenia, prawda? Jakie są metody tutaj zaradcze w tej, w tej kwestii i kiedy je zastosować? Bo jest chyba ważny moment tak naprawdę, kiedy zastosować właśnie te działania.
Tak. Tak.
Mhm.
Oczywiście, że tak. Może jest teraz w tym momencie akurat troszeczkę za wcześnie, aczkolwiek omacnica prosowianka jest jednym z najgroźniejszych problemów w uprawie kukurydzy, nie tylko cukrowej, generalnie kukurydzy.
Tak, tak.
Mamy dostępne metody zarówno chemiczne, jak i biologiczne. Także um, uszkodzenia, jakie powodują właśnie tutaj larwy na właśnie kolbach, łodygach, są bardzo kluczowe, ponieważ no, zmniejszają nam jakość i ilość plonu, tutaj działalność tego szkodnika. A trudno sobie wyobrazić, że na takim produkcie, a kukurydza cukrowa jest takim produktem spożywczym, który finalnie jest dostarczany właśnie przez przemysł w postaci puszki, w postaci właśnie mrożonki, że będzie tutaj jakiekolwiek porażenie właśnie tym szkodnikiem. Także zdecydowanie tutaj polecamy stosowanie preparatów. Do tej pory takim popularnym preparatem, który już nie jest dopuszczony do obrotu, był Proteus, natomiast w chwili obecnej nie mamy go w doborze. Natomiast zdecydowanie polecamy tutaj zastosowanie bardzo skutecznego rozwiązania polegającym na koragenie. Koragen dwieście S C. Skuteczność przede wszystkim w małej dawce, dawka sto dwadzieścia pięć mililitrów na hektar, bardzo dobrze nam tutaj zwalcza tego groźnego szkodnika i tak naprawdę kluczowy jest moment, dlatego dla określenia momentu tutaj zastosowania powinniśmy i stosujemy tak naprawdę na dużych plantacjach i stosujemy, kierujemy się monitoringiem tutaj tego szkodnika, także stosowane są powszechnie pułapki feromonowe, świetlne, także na podstawie właśnie tutaj liczebności i fazy właśnie rozwojowej tego patogena wchodzimy z zabiegami.
Mhm.
Także, także tutaj przede wszystkim Coragen. Oczywiście bardzo również jest istotna metoda biologiczna, która do tej pory stanowiła duże takie uzupełnienie właśnie typowych metod chemicznych i mamy preparat Ostrinia Stop, który w dawce stu gram na hektar właśnie w formie oprysku stwarza niekorzystne warunki do rozwoju tego patogena i mamy w ostatnim czasie bardzo korzystne spostrzeżenia z działania tego preparatu. Także długo przede wszystkim działa, do sześciu tygodni. Stosujemy Ostrinię w ostatnim momencie, kiedy możemy wjechać w pole opryskiwaczem. Wiele gospodarstw już jest wyposażonych w opryskiwacze samojezdne, zatem mogą wjechać w każdym momencie i zastosować ten zabieg w punkt.
Tak, tak.
Także, także tutaj na pewno Ostrinia przyjmie się i Będziemy tutaj mogli się cieszyć skutkiem właśnie działania tego preparatu biologicznego. Także wiadomo, że tutaj mamy na tą chwilę trudny okres, jeśli chodzi o samą sytuację polową w tym momencie.
Mhm.
Na podejmowanie decyzji odnośnie zabiegów tutaj w kierunku ostryni jeszcze będziemy chwilkę mieli czasu. Na pewno czas aktywności tego szkodnika przesunie się do przodu. Zazwyczaj końcówka właśnie czerwca już mieliśmy tutaj wykonywane zabiegi. Trudno powiedzieć, jak przy tym dramatycznym przebiegu pogody nastąpi to w tym sezonie. Także musimy obserwować nasze plantacje, lustrować, korzystać właśnie z monitoringu, działać, żeby mieć sens.
Mhm. No tak, dziękuję. Dziękuję, Sławku. Na pewno opóźnienia będą, to już się obserwuje na wielu plantacjach, również kukurydzy cukrowej, no zwłaszcza która jest roślina, która jest ciepłolubna. Szanowni Państwo, dobiega już końca nasz, nasz kolejny odcinek komunikatu warzywniczego z firmą PROCAM. Gościem, gościem był Sławomir Mechacki, a tematem, przypominam, była dzisiaj uprawa kukurydzy cukrowej. Dziękuję Ci serdecznie.